Elo, z tej strony AquaKovvuTerra, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku bardzo chcieliście ślimaków, więc mamy ślimaki. Oczywiście to są to Lissachatina reticulata, które na pewno pamiętacie. Jest to już drugi miot moich wielkich ślimorów. I w dzisiejszym odcinku, zobaczcie, ile ich jest. W dzisiejszym odcinku nakarmimy sobie te maluchy. Jednocześnie ja z racji tego, że tutaj widziałem, że jest dosłownie no chyba ze 4 czy tam 5 sztuk takich, nie to że małych, ale delikatnie mniejszych sztuk, bo też pamiętajmy o tym, że te ślimaki są już po selekcjach, one są już dla Was dostępne, ale z racji tego, że jest 4 sztuki takie, no takie, że tak powiem, no niby duże, ale nie duże, ja na wszelki wypadek je sobie zostawię, wrzucimy je do innego pojemnika, a cała reszta, moi drodzy, dzisiaj zostanie nakarmiona, plus dodatkowo 7 sztuk pójdzie do nowego boksa tymczasowego, dlatego że 5 sztuk leci do kogoś, jeszcze nie będę zdradzał do kogo. O, patrzcie, ten już młodziak wychodzi. 5 sztuk leci do kogo, jeszcze nie będę mówił do kogo, mam nadzieję, że niedługo się dowiecie, chociaż, moi drodzy, dla osób, które mnie na bieżąco obserwują, na pewno będą wiedziały, o kogo chodzi. Mogę jedynie powiedzieć, że te ślimaki na pewno będą miały dobrze w nowym domku. Ale dobra, moi drodzy, przechodzimy do przekładania tych 7 sztuk. Dlaczego 7? 5 leci do kogoś, dwie największe zostają dla mnie. A moi drodzy, też czekajcie do samego końca odcinka, oglądajcie na bieżąco, dlatego że w dzisiejszym odcinku będzie coś później, coś, co no na pewno się nie spodziewacie tego po mnie. Po prostu będzie coś nowego, ale jeszcze wam nie będę zdradzał, co to jest. Także oglądajcie na bieżąco. Dobra, ja się biorę, moi drodzy, dlatego że te ślimaki zaczynają mi się już rozchodzić, ale zwróćcie uwagę, jakie one są zarąbiste, są bardzo ładne, z bardzo fajnymi muszlami i tak jak mówię, zostały tylko najlepsze. Tu były aż 4 selekcje, ja planowałem 3 dosłownie, ale postanowiłem na maksymalne 4, żeby wszystko było ok, żeby nikt się później nie przyczepił, że coś jest nie tak. Oczywiście ślimaki są po rodzicach niespokrewnionych, także bardzo fajnie. No i dobra, bierzemy się. Najpierw sobie odłowimy 7 sztuk. Ja już mam naszykowany pojemnik, moi drodzy. Jest to taki box nie za duży. Mamy coś takiego. Nie powiem wam, ile tu jest litrów, chociaż może... A nie, powiem wam, 2 litry. Najzwyklejszy pojemnik z wentylacją. Mamy wentylację po boku, jak również na górze w pokrywce, czyli mamy taką wentylację, jaką robimy zawsze, przynajmniej w moim przypadku. I dobra, moi drodzy, ja mówiłem, że najpierw zrobimy teraz te 7 sztuk, ale nie, najpierw wybierzemy sobie właśnie do tego małego pojemnika te 4 najmniejsze sztuki. Ja już sypię podłoże. Halo, halo, nie było mi dosłownie sekundę, bo nabierałem tutaj podłoża i zobaczcie, już te maluchy wszystkie nam uciekają. Także szybka akcja. Oczywiście przypominam już, oczywiście był o tym odcinek. Sorry, że tak powtarzam się czasami, ale dlatego staram się zrobić to jak najszybciej. Przez to też się mogę powtarzać, dlatego że, no tak jak mówię, te ślimaki są dosyć takie szybkie.
I muszę dosyć szybko to wszystko rozegrać. Dobra, wiecie co, ja szybko przełożę te takie, co są najbliżej zejścia z pokrywki do środka, żeby nam nie pouciekały. A wracając do tematu, moi drodzy, właśnie zapomniałem, o czym gadałem. Dobra, moi drodzy, ja już pamiętam. Bardzo zakręcony odcinek, ale dobra. Takie przypomnienie, tak jak mówiłem, już było tym odcinek, jeżeli chodzi o łapanie ślimaków afrykańskich. Pamiętajcie, że one są dosyć mocno przyczepione do powierzchni, po której chodzą, czyli zsuwamy je po prostu do powierzchni, czy tam do po prostu jakiegoś brzegu, żeby je bezpiecznie ściągnąć. Nigdy nie ciągniemy za muszlę do góry, dlatego że wtedy możemy ślimaka bardzo szybko uszkodzić. Ale jeżeli chcecie więcej na ten temat, no to był o tym odcinek. Dobra, te na razie największe jeszcze zostawiam tutaj. Patrzcie, już wychodzą kolejne. No dobra, streszczamy się. Czyli tak, najpierw przekładamy sobie te cztery najmniejsze. Tu nawet chyba będzie 5 z tego, co widzę. Ale dobra, wiecie. To jest po prostu na ten... To jest po prostu tylko po to, żebym ja sobie mógł je jeszcze chwilę potrzymał. Na razie odjeżdżamy z tym na bok. Robimy sobie ten pojemnik. Ja po prostu przez jakiś czas sobie je potrzymam u siebie, one nie będą na sprzedaż i zobaczymy, co z nich wyrośnie. Także to jest tylko tak dla pewności mojej. Chociaż wydaje mi się, że powinno być wszystko ok, ale wiecie, zawsze lepiej przeczekać niż zrobić jakąś głupotę i puścić ślimaki dalej. Także dobra, mamy pojemnik. Ja już sobie wybieram te 5 sztuk. Widzicie, tu jest trochę zamieszanie. Ja muszę znowu z nimi podjechać. Postawimy sobie to obok. I tak, tu mamy... O, tu jest ten maluszek jeden. Mamy jednego gościa. Tu mamy drugiego gościa. Tu widziałem jeszcze takiego jednego niepewnego, moi drodzy. Ale chyba teraz... A, widzę go, dobra. Jest tutaj. Widzicie, na samej górze siedziała, ja go nie widziałem. 3. Reszta powinna być, moi drodzy, ok, chyba z tego, co tutaj widzę. Wielkościowo są albo olbrzymie, albo duże po prostu. No i ewentualnie jeszcze z tej pokrywki. Także tak, moi drodzy, zrobimy sobie 4, 5, 5 sztuk. 5 sztuk, bo tu widzicie, tu mamy jeszcze takie raz, 2, 3, 4. Mi się te dwa małe po prostu wydają takie dosyć, no jeszcze mniejsze od wszystkich, dlatego na wszelki wypadek je wezmę. Ten nie chce oddać. Dobra, mamy. I tego gościa. A reszta zostaje, moi drodzy, w głównym pojemniku jeszcze. Dlaczego jeszcze później Wam o tym powiem. Czyli tak, mamy 5 ślimaków. Oczywiście tutaj, moi drodzy, ja im misek nie będę robił na razie, ale tylko dlatego, że po pierwsze one są mniejsze. Także nie ma sensu dawać im na razie tutaj żadnej miski, po prostu musimy utrzymać podłoże, żeby było cały czas w odpowiedniej wilgotności, czyli dosyć sporej. Często pryskamy. No jeżeli chodzi o jedzenie, wiadomo, tutaj można dać jakąś podstawkę, ale z racji tego, że jestem codziennie u moich zwierzaków, codziennie sprawdzam, co się dzieje w każdym boksie. Także jak po prostu coś tutaj się zepsuje, to ja im na bieżąco to będę ściągał.
W dzisiejszym odcinku nie będę ich karmił. Na razie zostawię je w ten sposób. Ja sobie to po odcinku po prostu doprowadzę do stanu, w jakim ma to wyglądać, czyli oczywiście węglan wapnia, w tym przypadku, no może w moim przypadku kreda pastewna, dlatego że od jakiegoś czasu ratuję się właśnie tą kredą pastewną, nie sepią, sepia u mnie jest sporadycznie. Oczywiście jeżeli macie stały dostęp do sepii, no to możecie jak najbardziej z niej korzystać. No i później sobie je jeszcze nakarmię, tak? Bo z karmienia już było sporo odcinków, także no nie ma sensu tego robić dzisiaj. Zawsze możecie sobie wrócić do tych odcinków, one są dla Was zawsze dostępne, także spoko. Kolejna sprawa. Wybieramy 7 największych ślimaków i w tym przypadku właśnie 2 pójdą dla mnie, 5 pójdzie do kogoś innego. Ja już mam naszykowany pojemnik tymczasowy, dlatego że te ślimaki, te 5 sztuk już w przyszłym tygodniu mnie opuści. Mam taki pojemnik, no teraz ciężko będzie mi go całego Wam pokazać, ale jest dosyć długi. On ma chyba, z tego co pamiętam, 14 litrów, dlatego że jest długi i niski. Tutaj pójdzie właśnie 7 największych ślimaków. Ja już się biorę za sypanie podłoża. Wiecie co, moi drodzy, ja na razie może przymknę te ślimaki, bo to widzicie. One mi się zaraz wszystkie rozejdą. Także tutaj zaraz będziemy ogarniać ten temat. Ja teraz szybko pościągam, na chwilę zatrzymamy się. Dobra, chwilowo mam zamknięte te ślimory, odkładałem je na bok. Powiem Wam, że chwilę mi się zeszło, bo to było tak, że ja jedne ściągałem na podłoże, już kolejne 5 na jego miejsce wracały na ściankę i próbowały wejść na górę. Także dobra, na razie mamy przymknięte, odkładam je na bok, a robimy sobie box właśnie dla tej siódemeczki. Teraz będzie mi nawet lepiej Wam pokazać, jak to wygląda, czyli widzicie, mamy taki pojemnik z wentylacją, tak samo znowu góra, bok. Też, moi drodzy, ja zauważyłem, że często jest mi wypominane, że ja robię wentylację od góry, a nie na przykład właśnie od góry, ale z boku. Jak najbardziej możecie sobie robić taką wentylację. To jest po prostu mój sposób, który się na razie sprawdza. Wiem, że dużo osób mówi, że szybciej ucieka wilgoć. Zdaję sobie z tego sprawę, że w momencie, gdy wentylacja jest zrobiona od góry, ta wilgoć może delikatnie szybciej uciekać. Zdaję sobie z tego sprawę. Nie mówię, że tak nie jest. Taki jest po prostu mój sposób. Nie musicie wcale się go trzymać. Równie dobrze możecie robić właśnie wentylację tutaj na boku od dołu, tylko też wiadomo, że na jakiejś takiej wysokości odpowiedniej, żeby nie dotykało, znaczy inaczej, żeby, już przykrywka poszła, żeby po prostu podłoże nam nie przykrywało tej wentylacji, robimy delikatnie nad podłożem i z drugiej strony gdzieś przy samej górze, ale też na boku po prostu po drugiej stronie. Dobra, mamy teraz pojemnik, sypiemy podłoże. Ja tego podłoża też nie będę jakoś super dużo dawał. Teraz sobie go dosypiemy. A nie będzie go dużo, dlatego że tak jak mówię, to będzie pojemnik dosłownie na chwilę.
Ja też zauważyłem taką tendencję, że często w komentarzach zadajecie mi pytania o rzeczy, które już były we wcześniejszych odcinkach. Ja też zapominam o tym, że zdarza się tak, że... Znaczy zdarza się, no tak jest, że przychodzą na kanał nowe osoby, które na przykład nie widziały wcześniej moich odcinków. No i na przykład mogą nie wiedzieć, dlaczego na przykład ja daję takie podłoże, a nie inne, nic nie tłumaczę tego. Bo wiecie, ja się sugeruję tym, że już o tym odcinki były, ale jeżeli ktoś wchodzi pierwszy raz, nie ma o tym pojęcia, dlatego może tak być, że czasami ja będę powtarzał rzeczy, które już były na przykład kiedyś, tylko po to, żeby na przykład osoby, które są świeże tutaj, żeby już miały taką, że tak powiem, no może nie podstawową, tylko takie pierwsze informacje jakby z pierwszej ręki, nie? Czyli tutaj na przykład mogę powiedzieć dla osób, które są pierwszy raz tutaj, że podłoże to jest właśnie włókno kokosowe, które przed chwilą po prostu rozrabiałem. No i tak to wygląda. Dobra, mamy podłoże. Daję tutaj dwie miski, jedna będzie na basen, druga będzie na żarełko. Robię delikatny dołek, żeby po prostu ta miska też nie była zbyt wysoko. Mamy basen. No mogłem tego podłoża nawet dać trochę mniej. I mamy na żarcie. Wodę możemy sobie od razu nalać. Także moi drodzy, czekajcie. Ja przypominam, czekajcie do końca odcinka, dlatego że no będzie mała taka niespodzianka, może nawet nie mała, dlatego że ja mówiłem, że jeżeli chodzi o ten gatunek, to raczej się nie zapowiadał u mnie, a dzisiaj jednak, moi drodzy, go zobaczycie, także spoko. Dobra, mamy wodę. Teraz nie będę karmił ślimaków, ani nie będę im dawał węglanu wapnia, bo tak jak mówiłem, takie rzeczy sobie zrobię po prostu po odcinku, bo już takie rzeczy widzieliście. Wybiorę sobie teraz 7 największych ślimaków. Może go przekręcę trochę w ten sposób. I właśnie w tych ślimakach będą dwie sztuki dla mnie, które sobie po prostu zostawiam dla siebie, i 5 sztuk, które jadą dalej. I zobaczcie, przed chwilą wszystkie ślimaki były ściągnięte, a już z powrotem opanowują całe wieczko. Także dobra, znowu musimy zrobić to szybko, ale oczywiście, żeby to była decyzja przemyślana, czyli wybieramy najładniejsze tak naprawdę. I tak, na pewno najpierw będę się sugerował wielkością, czyli największe, a potem sobie sprawdzimy po prostu ich jakość, jeżeli chodzi o muszle. Ale z tego co, moi drodzy, ja często do nich zaglądam, to naprawdę zostały już takie sztuki, które są, że tak powiem, bardzo ładne, jeżeli chodzi o muszle. Robimy to oczywiście delikatnie, żeby im nie zrobić krzywdy. A i moi drodzy, od razu mogę dać takie info, bo na przykład o tym jeszcze nie mówiłem, że jak ślimak siedzi na ślimaku, też oczywiście robimy to delikatnie i tak samo możemy sobie go zsunąć właśnie z muszli pierwszego ślimaka. Ten też jest ładny. Oj, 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 na plecki poleciał. 3, 4, 4. Tu chodzi bardzo ładny. Zsuwamy go do góry. 5. Tu chciałem zobaczyć, co się dzieje. Zsuwamy gościa. Też jest ładny, duży. Ale gdzieś widziałem, moi drodzy, jeszcze takiego właśnie bardzo ładnego, dużego. Znaczy wiecie, ja tak mówię, że bardzo duże, ale one są wszystkie bardzo podobne do siebie, nie? Ale wielkościowo... No dobra, mogę powiedzieć, że na pewno ten. Chwilę się przed chwilą zastanawiałem, ale możemy go wsadzić. I tak, mamy 2, 4, 6. Jeszcze jeden. Tu chodzi bardzo ładny, duży. I teraz szybki taki luk kontrolny, czy na pewno nie ma gdzieś któregoś większego, ale wydaje mi się, że wielkościowo chyba największe już zabraliśmy. Tu jest taki jeszcze podobny. I ten jest podobny, ale wydaje mi się, że chyba największe zostały zabrane. Także dobra. Mamy 7 ślimaczków. Ja sobie jeszcze je wszystkie przejrzę, żeby nie było. O, mogę wam w ogóle pokazać, jakie one są bardzo ładne. Aby złapiemy ostrość. Nie mogę złapać ostrości zbytnio. Ale naprawdę musicie mi uwierzyć, że mają bardzo ładne muszle. I wiecie co, ja tutaj mam 3 lampy, a strasznie jakoś tak słabo to widać wszystko. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Weźmiemy może kolejnego. Też muszla bardzo ładna. Takie pypcie. Elegancko, dobra. Także dobra, mamy 7 ślimaczków. Ja je później nakarmię. Zwróćcie uwagę, co tu się dzieje już. One są szalone. Także dobra. Resztę sobie po prostu nakarmimy. I teraz tak, to zamykamy. Gdzieś tu miałem pokrywkę, dobra, widzę. 7 glutków spakowane. Kolejną sprawą, moi drodzy, będzie oczywiście nakarmienie tych maluchów. Ja je teraz przełożę wszystkie na sam dół. Tu też, moi drodzy, była miska. Oczywiście one już sobie ją zakopały. Dzisiaj nie będziemy tu sprzątać, choć wiem, że trzeba. Posprzątam sobie jutro na spokojnie, nie będę z tego robił odcinka. Kwestia kolejna jest taka, że na pewno widzicie, robi się tu już dosyć ciasno w tym pojemniku. I temat wygląda tak, że one za tydzień dostaną nowe boksy. I tu was zaskoczę, każdy będzie miał oddzielny box, także to nie jest tak, że ja czekam na nie wiadomo na co. Po prostu chciałem odczekać chwilę, aż delikatnie jeszcze podrosną, by każdego ślimaka oddzielić od innego, dlatego że one dosyć szybko już zaczynają rosnąć. Wiadomo, że to nie jest jeszcze czas na ich rozmnażanie, wiadomo, że są jeszcze za młode. Jednak ja postanowiłem zrobić im już takie boksy, żeby mogły sobie w nich mieszkać do czasu, aż ktoś się po prostu zgarnie, ewentualnie zostaną ze mną na dłużej. Także każdy ślimaczek będzie miał swój box i nie będzie z tym problemu. Jedynie problem będzie taki, że będę musiał zakupić oczywiście nowe boksy.
Co też wiąże się finansowo, ale no trudno, chciałem, to mam. Też pamiętajcie, że jeżeli rozmnażacie ślimaki, wiadomo, że one jedzą, wiadomo, że one potrzebują mieć miejsca. Także musicie po prostu mieć na uwadze to, że koszty mogą być naprawdę ciekawe. Ale o tym dzisiaj nie będziemy rozmawiać. Także dobra. Ślimaczki są na dole. Ja może je rozgonię na razie, żeby środek został pusty. Wsadzę tutaj miskę. Kolejną. Dobra. Wsadzę tu kolejną miskę. Za chwilę je nakarmię. Też nie będę robił tego na odcinku, tak jak mówiłem. Węglan wapnia jeszcze trochę zostało, ale oczywiście sobie dosypiemy. Ja je teraz zamykam. Ogarnę je sobie później. No też nie ma sensu przedłużać tego odcinka. I lecimy, moi drodzy, z niespodzianką, bo ja wiem, że niektórzy od samego początku na to czekali. Kolejną niespodzianką są, moi drodzy, też ślimaki, których jeszcze nie miałem u siebie. A jakie to będą ślimaki? Już wam pokazuję. Oczywiście one nie są w tym pojemniku, w sensie, że one tak do mnie nie przyjechały. Były oczywiście bardzo fajnie zapakowane. Jednak już wam pokazuję, o co to się rozchodzi. Postawię sobie może tak. No tu jeden się przyczepił na górę. Delikatnie go ściągnę. Już wiecie, co to jest, moi drodzy? To jest, moi drodzy, fulika. Fulik jeszcze u siebie nie miałem. Kwestia jest taka, że ja tych ślimaków nie kupiłem. Te ślimaki do mnie przyjechały, że tak powiem, za darmo, nie płaciłem za nie. Po prostu zostały przeze mnie adoptowane. Tak, moi drodzy, adoptowałem 3 ślimaki. Dlaczego adoptowałem, nie kupiłem ze sprawdzonej hodowli? Kwestia jest taka, że ja ślimaki ze sprawdzonej hodowli jeszcze zdążę sobie kupić do swojej, że tak powiem, hodowli. Jednak po prostu dlatego, że nigdy fulik nie miałem. Chciałem po prostu sprawdzić, jak to będzie wszystko wyglądało, jak będą fajnie rosły. Jeżeli chodzi o pochodzenie tych ślimaków, wiem, że to było rozmnożenie. Nie wiem, czy to... Znaczy może inaczej, nie wiem. Kwestia jest taka, że rodziców widziałem na zdjęciu, ale wiecie, jak to różnie bywa. Na pewno nie będą u mnie mnożone. Ja po prostu na tych ślimakach chciałem sobie przetestować, jak one po prostu rosną, jak to wszystko wygląda, do jakiej wielkości urosną. One zostaną u mnie i dlatego, że zostają u mnie i też nie znam ich pełnej, że tak powiem, historii, dostaną wszystkie oddzielne boksy, będą miały swoje 3 każde domki. No i tak to wygląda. Czy ja zachęcam do adopcji, czy odradzam? Moi drodzy, kwestia wygląda tak, że ja oczywiście wolę kupować ze sprawdzonych hodowli, ale adopcje też nie są złe. Oczywiście możecie sobie adoptować ślimaki, na przykład, nie wiem, jest dużo ogłoszeń Czy na Olixie, czy gdzieś po prostu po grupach na Facebooku. Jednak pamiętajcie o tym, że jeżeli ktoś po prostu mnoży tylko po to, żeby mnożyć i później oddawać, to raczej nie wspieramy takich ludzi. W momencie, załóżmy, gdy po prostu komuś się niechcący rozmnożyły, czy wiadomo, są też gatunki, które potrafią się z jednej sztuki same rozmnożyć. Wtedy wiadomo, jeżeli trzeba, to pomagamy, można adoptować, można się ogłaszać, wtedy bierzemy. Ewentualnie oddajemy maluchy na, że tak powiem, karmówkę. No każdy wie, o co chodzi, nie? Były oczywiście o tym odcinki, także możecie sobie do nich zawsze wrócić, ale nie dzisiaj o tym, dzisiaj gadamy o tych trzech średniakach, już nie powiem maluszkach, bo są wielkościowo całkiem takie fajne. Mamy takie pypcie. I dla nich sobie właśnie dzisiaj, no ten jest akurat ładny, dzisiaj zrobimy sobie dla nich właśnie na szybko domki, ale też w dużym skrócie, dlatego że już nieraz były boksy robione. Także na razie odjeżdżamy z nimi na bok i szykujemy trzy boksy dla fulik. Mamy jeden pojemnik. Oczywiście wentylacja góra, dół w moim przypadku. Mamy drugi pojemnik. Te wszystkie pojemniki są podobne wielkościowo. Mamy tutaj około 15-16, chociaż nie, chyba tu było więcej jak 16 litrów. Ale wiecie co, musicie mi uwierzyć na słowo, że to jest 16 litrów. Bo gdzieś tutaj miałem naklejkę, oczywiście gdzieś przegapiłem. Będę musiał jeszcze pomierzyć te boksy, ale dobra, pierwsze co, sypię podłoże do jednego i drugiego. Już gdzieś zgubiłem łopatkę. Dobra, mam łopatkę. Ja to oczywiście zrobię w skrócie. Nie będziecie na to patrzeć, jak ja sobie podłożę, dlatego że jest to bez sensu. Dobra, podłoże już mamy gotowe we wszystkich trzech boksach. Ja to delikatnie uklepię, ale oczywiście też nie za mocno, bo pamiętajmy, że ślimaki lubią się kopać. Tu podłoża mamy około 5-6 cm, tak na oko. Też pamiętajmy, że to nie są dorosłe ślimaki, także box oczywiście jeszcze nie jest docelowy, że tak powiem, jest tymczasowy, ale oczywiście każdy ma swój pojemnik. Dajemy jedną michę na basen, w jednym, jak i w drugim przypadku. Micha na pokarm, żeby się szybko nie psuł. Ja tu jeszcze od razu szybko dosypię do podłoża węglanu wapnia. A jak wiecie, ja jeżeli chodzi o węglan wapnia, to sypię i do pokarmu, i tak samo na podłoże, bo ślimak jak będzie chciał, również z podłoża sobie może pobrać taki węglan wapnia. A pamiętajcie, jakieś takie właśnie źródło, czy sepia, czy kreda musi być, dlatego że ślimak w momencie, gdy rośnie, ta muszla też mu rośnie i z czegoś musi pobierać te składniki do budulca. Dobra. Mamy na razie dwa boksy. Ja oczywiście nie będę ich dzisiaj tutaj karmił, na razie je po prostu przełożymy. Także biorę się od razu za to.
Mamy pierwszego gościa. Taki ziomal. No powiem wam, że ciekawy jestem, dlatego że fulik jeszcze nigdy u siebie nie miałem, a wiem, że to jest najpopularniejszy gatunek w Polsce, jeżeli chodzi o hodowlę. Także jestem ciekawy. Ten dostanie, dlatego że jest mniejszy, dostanie trochę niższy pojemnik. Tu teraz damy największego, już wam go pokazuję. To jest największa sztuka. Zwróćcie uwagę, że ma tutaj taki wzorek na muszli. To po prostu mogło być, że jakieś po prostu stare pęknięcie, ewentualnie po prostu genetycznie tak wyszło. Ale ogólnie jako ślimak jest bardzo ładny. No i tak jak mówię, ja ich nie planuję rozmnażać, one po prostu będą u mnie i tyle. Ten dostaje większy box. Trzymaj ziomal. Dolewamy wody. Z racji tego, że podłoże jest dosyć wilgotne, już podłoża nie będę bardziej zraszał, jedynie dolejemy wody do basenów. Także gdy ślimak będzie miał taką ochotę, może się napić, może sobie do niego wejść. Nie ma z tym akurat problemu. No i tak jak mówię, jeżeli chodzi o jakieś malutkie ślimaczki, w sensie, że macie młodzież, miska na basen nie jest kompletnie potrzebna do takich rzeczy. No nie musicie tego mieć, ale jeżeli ślimak rośnie, ma już tam jakieś swoje centymetry muszli, ja jednak polecam, żeby jakiś taki płytki basen był w boksie czy w terrarium, dlatego że ślimak, gdy będzie miał taką ochotę, to sobie wejdzie do takiej wody. A też pamiętajcie o tym, że ślimaki bardzo lubią wodę. Dobra, mamy dwa boksy. Karmienie zostawiam sobie na później. I też przypominam, osoby, które nie wiedzą, jak karmić ślimaki afrykańskie, już taki odcinek jest na kanale, także zapraszam. W ogóle sporo mam odcinków o ślimakach afrykańskich, także jak macie ochotę, wpadajcie i zerkajcie sobie. Ten też zamykam i robimy sobie od razu jeszcze ostatni box dla ostatniej fuliki. Ale na pewno się nie spodziewaliście, że kiedykolwiek jakieś fuliki się u mnie znajdą, bo ja pamiętam, że mówiłem, że no nie zapowiada się. Tu już sobie trochę wysypałem tego węglanu wapnia, dlatego że akurat miałem w ręce. Został to ostatni box. Jak widzicie, wentylacja tu mam trochę wyżej, dlatego że ja już nie pamiętam, co w tym boksie było. Kiedyś, kiedyś. Ja sobie go po prostu wymyłem. Oczywiście tą wentylację później sobie trochę obniżę, bo wiecie co, no jest trochę delikatnie za wysoka. Ona raczej powinna być niżej. Tym bardziej, że już w wieczku mam wentylację, zwróćcie uwagę. Już jedna wentylacja jest, także nie ma sensu dorabiać kolejnej górnej. Ja po prostu, no nie wiem, albo sobie zakleję tą wentylację i zrobię niżej, albo po prostu za jakiś czas wymienię box na inny. Także dobra. Oczywiście ta sama kwestia, czyli basen, miska na żarcie, nalewam wodę.
Ja Was oczywiście zapraszam do zostawienia łapki pod tym filmem. Czy do góry, czy do dołu, to już zostawiam w Waszej kwestii. Jeżeli taki materiał Wam się podobał, to oczywiście w górę. Jeżeli coś było nie tak, zostawcie w dół. Pamiętajcie, że ja się sugeruję Waszymi opiniami, także spoko. I tak, przekładamy sobie ostatniego malucha. Zwróćcie uwagę. Taki ziomal. No i tak jak mówię, to są trzy ślimaki, które, że tak powiem, adoptowałem, ja ich nie kupiłem. Przyjechały tutaj, żeby sobie po prostu żyć, że tak powiem. No i fajnie. Dobra, mamy wszystkie trzy ślimaczki. No powiem Wam, że trochę się zaskoczyłem tym, że jednak wziąłem te ślimaki, dlatego, że tak jak mówię, no nie miałem tego gatunku u siebie jeszcze. Także wszystko przede mną. Fajnie, że to jest dosyć popularny gatunek i będę miał okazję się, że tak powiem, z nim oswoić u siebie. Dołącza do kolejnych gatunków po prostu u mnie na hodowli. Także cieszę się. Jeżeli taki materiał Wam przypadł do gustu, tak jak mówię, zostawiajcie łapki. Oczywiście subskrybujcie kanał, żeby być ze wszystkim na bieżąco, bo ostatnio robimy częściej live'y. Ostatnio były live'y z robienia terrarium dla Agamy Brodatej. Prawdopodobnie pojawi się jeszcze jeden. Oczywiście odcinki będą teraz częściej. No i co Wam mogę powiedzieć? Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Bye.